Cześć, witajcie w grudniu. Zbliża się koniec roku, więc jest to fajny czas, żebyśmy sobie podsumowali to, co wydarzyło się w Margo, ale także we vlogach w ciągu ostatniego pół roku, bo w sumie już pół roku pojawiają się nasze vlogi. Ten jest szóstym, więc jest to swego rodzaju jubileusz, przynajmniej dla nas. Chciałam pozdrowić siedem osób, które otworzyły nasze vlogi na swoich telewizorach. Jest to dla mnie pewne zaskoczenie, nie spodziewałam się, że akurat vlogi będą oglądane na tym medium i ktoś będzie mógł oglądać mnie na tak dużym ekranie w swoim, w swoim domu, więc bardzo mi miło i serdecznie pozdrawiam te osoby. Mam nadzieję, że trochę Was przybędzie, bo był to jakiś tam niewielki, bardzo niewielki procent osób, które oglądały nas w ciągu ostatniego roku, w ciągu ostatniego pół roku tak właściwie. Grudzień rozpoczął się dla nas takim małym wewnętrznym projektem, którym było nagranie filmu świątecznego naszych konsultantów, który możecie sobie zobaczyć w którymś roku, będziecie mieli do niego odniesienie, będziecie mogli sobie kliknąć, obejrzeć, jeśli jeszcze go nie widzieliście. W tym życzeniowym filmie świątecznym możecie sobie, możecie zobaczyć cały nasz zespół margowy w Polsce i trochę lepiej poznać naszych konsultantów. Tak od takiej mniej formalnej strony. Początek grudnia upłynął nam też pod znakiem świątecznego spotkania firmowego. Był to chyba pierwszy raz, kiedy spotkaliśmy się w takim hybrydowym gronie. Z reguły wygląda to tak, że na tych spotkaniach pojawiał się zawsze w Polsce ktoś z zarządu naszej firmy. Spotkania były dwa, jedno we Wrocławiu, drugie w Warszawie. No i tam spotykaliśmy się na żywo w takiej nieformalnej atmosferze, przy oczywiście czymś smacznym i przy winie z naszymi konsultantami w obu miastach, czyli w Warszawie i w Wrocławiu. W tym roku z powodu kowida niestety nie było takiej możliwości, więc w ostatniej chwili tak naprawdę zdecydowaliśmy się zorganizować Wigilię hybrydową, więc pierwszy raz połączeni zostali ze sobą nasi konsultanci z Warszawy i z Wrocławia, oczywiście ci, którzy mieli ochotę w tej formie wziąć udział. Część osób pojawiła się w biurze w Warszawie i tu były przygotowane specjalne atrakcje, między innymi dekorowanie pierniczków dla tych, którzy chcieli. Nasi konsultanci co roku dostają oczywiście od nas prezenty świąteczne. W tym roku te prezenty do wszystkich osób praktycznie trafiły drogą pocztową, ale mamy nadzieję, że dotarły. Od części, od części naszych konsultantów już otrzymaliśmy takie potwierdzenia, czasami nawet ze zdjęciami, więc bardzo za nie dziękujemy i, i cieszymy się, że prezenty trafiły do Was przed Wigilią. I zapraszam Was na rozmowę z Magdą, naszą biznes menadżerką, na temat tego, jaki był ten rok w I T z naszej perspektywy, tego, czego my doświadczyliśmy, jak się zmieniała nasza praca w ciągu tego roku ze względu na pandemię Ale nie tylko pandemię, także zapraszam na ten krótki wywiad. Cześć Magda!
Cześć Magdalena.
Chciałam Cię zapytać, jak z Twojej perspektywy biznes managera ten rok się zmienił? Co takiego wyjątkowego w nim było, jak to wygląda z Twojej perspektywy? No bo już zbliżamy się do grudnia, więc nowy rok możemy sobie trochę podsumować, więc jak to wygląda?
Tak, szczerze mówiąc, to częste pytanie, jakie dostaję, właśnie jak ten rok wyglądał, jak się zmieniło oblicze rynku I T w obliczu pandemii koronawirusa. I faktycznie ten rok był wyjątkowy. Po raz pierwszy właściwie od kilku lat, odkąd pracuję w branży I T, był taki moment, że to specjaliści I T sami poszukiwali pracy, czyli zgłaszali się sami do nas, a nie my aktywnie wychodziliśmy do nich. Ogólnie można zaobserwować takie, powiedzmy, trzy etapy zmian na rynku. Początek to był marzec, kwiecień, gdzie faktycznie część firm no, musiało obciąć etaty z racji sytuacji, w jakiej się te firmy znalazły. Przypomnę, że tam wtedy był pełny lockdown, nawet samoloty nie latały. To też jak odkąd żyję <laughs> właściwie takiej sytuacji nie pamiętam. No i też wbrew pozorom przełożyło się to na branżę I T, bo część projektów po prostu została ucięta, a część inwestycji po prostu została zamrożona. Natomiast pocieszające jest to, że osoby wcale długo bez tej pracy nie pozostawały, bo sytuacja, powiedzmy, zaczęła się gdzieś poprawiać w okolicach maja, czerwca. Jak wracaliśmy do kandydatów, to często się już okazywało, że właśnie już udało mi się pracę znaleźć. Wakacje zazwyczaj jest to taki sezon, powiedzmy, ogórkowy, jeżeli chodzi o rekrutację. Ten rok był znowu wyjątkowy, bo o ile normalnie urlopy rozkładają się mniej więcej na różne miesiące w roku, tak w tym momencie właściwie nastąpiła kumulacja w lipcu i w sierpniu. Od jesieni z kolei obserwujemy znowu wzmożoną liczbę realizowanych projektów, więc sytuacja no, może jeszcze nie wróciła do, do, do stanu sprzed pandemii, ale mamy takie poczucie, że powoli się stabilizuje. E, Ogólnie fakt, że specjaliści I T szybko znaleźli pracę, świadczy o tym, że jednak cały czas mamy niedobór kadr na rynku.
A jakbyś miała powiedzieć, e, co takiego pozytywnego ta pandemia wniosła? Bo wszyscy jakby skupiają się, mam wrażenie, na tych negatywnych stronach, na tym, że gospodarka cierpi, na tym, że dzieją się różne rzeczy takie niespodziewane ze stabilnością pracy, więc to się stało takim dość dużym tematem, mam wrażenie, stabilność pracy ogólnie. Ale co pozytywnego wniosła z Twojej perspektywy?
Faktycznie są też pozytywne aspekty. Przede wszystkim większa otwartość firm na pracę zdalną. Szczególnie ma to znaczenie dla programistów. Często nas pytali, jaki jest możliwy odsetek pracy zdalnej i w tym momencie, no w tym momencie wszyscy pracują w stu procentach zdalnie, ale tutaj też widzimy, że W wielu firmach przyjmie się po prostu model hybrydowy.
A więc jedziemy z takim subiektywnym um, i skróconym, ale przeglądem tego, co wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym. Rafael, który zasiada w zarządzie we Francji, um, obchodził dziesięciolecie pracy w Margo. Rafael przez wiele lat pracował z nami i stworzyliśmy dla niego takiego specjalnego gifa. Są to czasy jeszcze przedvlogowe, więc nie mogliście go tutaj na YouTubie zobaczyć. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku pierwszy raz pojawiło się także na naszym fanpage'u zwierzę, mianowicie był to kot, kot Louis. Luty to jest dla nas miesiąc urodzinowy. W lutym, co prawda w tym roku niezbyt hucznie, ale jednak Margo, obchodzi, Margo w Polsce obchodziło swoją szóstą rocznicę istnienia. Także luty to jest dla nas taki miesiąc urodzinowy. W lutym także Emilia wzięła udział i reprezentowała nas podczas Annual Convention. To jest takie spotkanie wszystkich firm, które wchodzą w skład grupy Margo, w tym między innymi Margo Polska. Druga część, ta bardziej nieformalna, odbyła się w największej sali gier w Europie właśnie. W marcu odbył się Learning Lunch, który zorganizowała dla nas Santana, wspierają w tym Tomek, nasi, nasi byli już konsultanci. Przygotowali dla nas prezentację i jakby pokazy-, przekazywali nam wiedzę z zakresu JavaScriptu i jego frameworków. Także to było fajne, bardzo dziękujemy Santanie, to był pierwszy Learning Lunch w tym roku. W marcu, jeszcze przed pandemią, w tych ostatnich dniach, kiedy jeszcze normalnie tak stuprocentowo pracowaliśmy z biura, jeden z naszych konsultantów, Michał, um, przyniósł nam na Dzień Kobiet e, specjalny prezent. E, I jeszcze przed, e, przed właśnie zamknięciem wszystkiego, przed pierwszym lockdownem, my spotkaliśmy się też jeszcze w, na takiej nieformalnej integracji, na karaoke, na bilardzie. A i kolejne zwierzę pojawiło się na naszej, w naszych mediach społecznościowych. Był to, był to pies Piotrka, jednego z naszych konsultantów. I to był pierwszy post z serii Margo Home Office. I tutaj gdzieś możecie z boku zobaczyć wszystkie, które się, wszystkie materiały, które wtedy powstały. Nasi konsultanci, ale także członkowie naszego zespołu przygotowywali w tych pierwszych dniach pandemii zdjęcia i pokazywali, jak pracują w swoich domowych biurach, bo to był czas, kiedy wszyscy przeszliśmy, była ta duża zmiana. W międzyczasie do naszego biura trafiły rośliny, to był kwiecień i tu możecie zobaczyć moją wyprawę, małą relację z mojej wyprawy na podlewanie tych roślin, bo to był czas lockdownu, a ja jakby co jakiś czas tu się pojawiałam, żeby o nie, żeby o nie zadbać. Później rozpoczęła się druga akcja, mikrowyprawa z Margo, ze względu na to, że nasi konsultanci często podsyłali nam, przesyłali nam coś, co, ale także członkowie naszego zespołu przysłali nam coś, co nazwałabym e-pocztówkami, czyli relacjami, często z udziałem CubeBota, z, z różnych swoich wojaży, tych bliższych i tych dalszych, chociaż z reguły tych dalszych. W tym roku tych dalszych wypraw było z konieczności mniej. Niemniej jednak możecie zobaczyć posty, które pojawiały się też na naszych fanpage'ach w ciągu ostatnich miesięcy o tych takich mniejszych wyprawach w Polsce, tam gdzie przebywaliśmy my i nasi konsultanci, także to też pojawiało się na naszych mediach społecznościowych.
Przedsmakiem pierwszych vlogów jest to, że dotarła do nas dokładnie pierwszego lipca dotarła do nas paczka, która podróżowała do nas mniej więcej od listopada poprzedniego roku, czyli od listopada dwa tysiące dziewiętnastego, czekaliśmy na nią bardzo długo. Ta paczka do nas dotarła, tam był prezent dla Margo, jednego z naszych już byłych konsultantów, wtedy jeszcze konsultantów, od Pawła i generalnie z, z, na podstawie tego prezentu powstał pierwszy Margowy unboxing, który też możecie na naszym kanale YouTube zobaczyć. Jeśli nie, to tutaj z boku będzie, z boku będzie link. Na początku lipca pierwszy raz w tym roku spotkaliśmy się na integracji na żywo. Lipiec to była dopiero pierwsza cokwartalna integracja w Margo w tym roku. Niemniej jednak było super, więc tutaj też i myślę, że ta integracja to jest jeden z takich najfajniejszych, najjaśniejszych punktów tego roku. Jak zwykle na integracji bawiliśmy się super, frekwencja była rekordowo wysoka, szczególnie w Warszawie, było nas bardzo dużo. Na, na drugiej części dołączyli do nas byli konsultanci. I tak, dochodzimy do sierpnia. W sierpniu piątą rocznicę pracy w Margo świętował Michał Dobrowolski, nasz konsultant. Wywiad z Michałem możecie obejrzeć na naszym kanale. To był pierwszy wywiad z serii Margo, Margo Talks. W sierpniu odbył się pierwszy z dwóch Margo Learning Lunch, które przygotował dla nas Piotrek. To tematyką była Java dla naszego zespołu. Jeśli nie wiecie, czym są Learning Lunch, to zapraszam do odtworzenia sobie poprzednich vlogów, tam szczegółowo to wyjaśniamy. No i jednym z takich najbardziej popularnych zdjęć na naszym, z największą oglądalnością na naszym LinkedInie było zdjęcie z naszych imprez na balkonie, bo, bo w naszym biurze w Warszawie można w czasie letnim powypoczywać sobie właśnie na takim tarasie. Jest tam bardzo miło, pięknie zachodzi słońce. Ja wspominam te chwile na tarasie po pracy bardzo, bardzo miło z naszym zespołem, także mam nadzieję, że doczekamy, że doczekamy do tego momentu, kiedy znowu będzie ciepło i będzie można z niego w biurze korzystać. W sierpniu pojawił się na naszym kanale pierwszy vlog, vlog lipcowy. Tam możecie obejrzeć relację z tej wspaniałej integracji na rejsowej integracji. Później we wrześniu była, odbyła się bardzo duża dla nas rzecz, którą ja miałam okazję nadzorować, nad nią pracować. Kulisy też możecie już obejrzeć we vlogach, a mianowicie webinar Krysi. Krysia przygotowała webinar, który organizowaliśmy w współpracy z portalem Just Join I T. Webinar miał temat programowanie funkcyjne w C-Sharpie. Na początku października odbyła się druga w tym roku integracja. Byliśmy i w Warszawie, i we Wrocławiu, i w obu tych miastach wzięliśmy udział w rozgrywkach w escape roomach. Bawiliśmy się fajnie, a w międzyczasie wyprodukowaliśmy te bardzo słodkie bodziaki z emblematem Margo, które trafiły do naszych świeżo upieczonych tatusiów margowych. W listopadzie odbyła się kopalnia Scrum Mastera i nasz udział w tym programie rozwojowym jako partner rekrutacyjnym. Też we vlogach możecie dowiedzieć się więcej.
W grudniu pojawiły się pierniczki, które trafiły w ramach prezentu świątecznego do naszych konsultantów, ale grudzień to także czas podsumowania roku, więc teraz posłuchajcie, co, o, co najfajniejszego w tym roku, yy, zdaniem naszych, yy, zdaniem naszego zespołu, co najfajniejszego było w tym roku dwa tysiące dwudziestym w Margo.
Najmilszym wspomnieniem z dwa tysiące dwudziestego roku związanym z Margo zdecydowanie jest dla mnie jedna z naszych cokwartalnych integracji, a mianowicie rejs po Wiśle, który odbył się na początku lipca. Sam rejs był bardzo relaksującym sposobem spędzenia czasu. Mogłam zobaczyć miasto, w którym mieszkam, z nowej perspektywy i spędzić mile czas w gronie cudownych osób z Margo.
Ten rok był wyjątkowy, również dlatego, że po raz pierwszy na naszym, w ogóle został uruchomiony nasz kanał na YouTubie i wystartowaliśmy z vlogami i coraz częściej słyszę od kandydatów, że pierwszym źródłem, z którego dowiedzieli się o Margo, są właśnie nasze vlogi.
Mimo trudnej na rynku sytuacji udało nam się pozyskać znaczącego klienta i z tego możemy być dumni.
Jednym z moich najfajniejszych momentów dwa tysiące dwudziestego roku zdecydowanie był rejs po Wiśle, ta integracja. Atmosfera, poziom wychillowania, czegoś takiego od dawna nie przeżyłam. Fajnie było, bo to było też w tym momencie, kiedy my wychodziliśmy z lockdownu, były wakacje, było trochę lepiej, sytuacja była trochę bardziej pod kontrolą i definitywnie wspominam to jako taki najbardziej i zabawowy, i rozrywkowy, ale także relaksujący moment tego roku.
Ten rok obfitował w wiele ciekawych momentów w Margo. Do najciekawszych na pewno zaliczyłbym moją pierwszą rocznicę pracy w Margo i jednocześnie pierwszą rocznicę pracy w szeroko pojętym konsultingu I T.
Bardzo fajne w tym roku były akcje Margo Home Office i mikrowyprawy z Margo, no i oczywiście imprezy integracyjne, szczególnie rejsy po Wiśle i po Odrze.
Po drugie, stworzenie wirtualnego prezentu dla Rafa-, dla Rafaela, e, czyli był to pierwszy gif, który w ogóle pojawił się u nas na naszym, w naszych kanałach społecznościowych. I ja go zrobiłam, było to dla mnie duże wyzwanie techniczne wtedy.
Najfajniejsze wspomnienie tego roku, oczywiście integrację. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać na żywo. Szczególnie podobał mi się rejs statkiem po Wiśle, ale też zagadki w escape roomie naprawdę chyba najlepsze, jakie do tej pory.
Trzeci taki najwspanialszy moment z mojej perspektywy to definitywnie moment, w którym wyszedł pierwszy vlog. To były w ogóle mega duże emocje. Ja byłam bardzo zestresowana, bo absolutnie nie umiem, wtedy nie umiałam montować. To był drugi film, jaki zmontowałam w całym moim życiu. Wiem, że z czasem jest lepiej i jakby tych umiejętności nabywa się więcej, ale ja byłam bardzo zestresowana.
Ogólnie on był pozytywnie odebrany w zespole tutaj i ma całkiem dużo wyświetleń, także dla mnie to był duży sukces w ogóle.
Na pewno na wyróżnienie zasługuje rejs po Wiśle. Zdecydowanie ta integracja była, była super, było tą, którą będę bardzo dobrze wspominał.
Ostatnia najfajniejsza rzecz w tym roku to webinar z Krysi, nad którym pracowałam i wspierałam ją w tym całym zadaniu. I najfajniejszą rzeczą była wiadomość Krysi. Wiem, że ona jest bardzo z niego zadowolona, ja jestem mega dumna, bo udało nam się zebrać ponad siedem tysięcy wyświetleń tego webinaru, nagrania, jakby tyle, tyle zebrało łącznie w różnych kanałach, także dla nas to jest duży sukces.
Mimo że pracowaliśmy głównie w formie home office, udało nam się zachować nasze standardy, czyli wysoką jakość i przyjemną atmosferę.
Zdecydowanie najlepsze momenty to te, w których dołącza do nas nowy konsultant.
To by było na tyle. Dzięki Wam za Waszą obecność. Mam nadzieję, że to małe podsumowanie roku i relacja z tego, co się u nas wydarzyło w grudniu, będzie dla Was czymś przyjemnym. Mam nadzieję, że miło wspólnie spędziliśmy czas. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie i zerknięcia na nasze media społecznościowe, czyli na LinkedIn i na Instagrama. Także my widzimy się za miesiąc, mam nadzieję. Za dwa miesiące pewnie też, chociaż za dwa miesiące już wiem, że będą dla Was przyszykowane wspaniałe rzeczy. Także do zobaczenia za miesiąc. Pa, pa!